A skąd to się właściwie wzięło? No, można powiedzieć, że to kolejna instrukcja dla idiotów. I po prostu spowodować wypadek, a nawet się zabić. Pomiędzy pociągiem a peronem jest po prostu dziura, w którą możesz wpaść. Chociaż nie jest ona prawem, to spróbuj ją złamać, a ktoś na pewno zabije cię wzrokiem. Niektórzy mają różne ciekawe pomysły, jak na przykład podpiąć sobie ładowarkę do telefonu, a później położyć się w wannie i się zabić w ten sposób. I wyobraźcie sobie, że na jednej z takich tabliczek obserwujecie napis Secret Nuclear Bunker. Tak, tajny schron atomowy. Dlaczego po 12 latach mieszkania w Anglii uważam, że jest to kraj dla idiotów, ale dzięki temu życie jest tutaj po prostu prostsze. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Was na kanale Polak w UK, gdzie pokazujemy, jak naprawdę wygląda życie Polaków na emigracji. Czy słyszałeś o tym, że jak w tym kraju sprzedajesz samochód, to po pierwsze nie musisz spisywać żadnej umowy kupna-sprzedaży, a po drugie to ta osoba, która ci sprzedaje samochód, daje ci taki malutki zielony świstek, który wypisujesz długopisem i to jest twój legalny dowód rejestracyjny na czas oczekiwania, aż ten właściwy przyjdzie do ciebie pocztą. Wyobraź sobie kontrolę policji, gdy dajesz im w Polsce zielony świstek papieru, w którym wypisałeś coś długopisem. Ale to jeszcze nic, bo wiesz o tym, że jeżeli na przykład ktoś wykonał ci jakąś usługę, a ty chcesz od niego fakturę, to taki John Cornichon może wziąć kartkę papieru i napisać na niej John Cornichon, naprawa kranu 50 funtów i ci ją wręczyć. I to będzie funkcjonowało jako legalna faktura. I takich brytyjskich przykładów łopatologii jest w tym kraju naprawdę cała masa i niejednego imigranta bądź turystę mogą one zaskoczyć. Nie będziemy dzisiaj zanudzać o urzędach, ale przygotowałem dla Was 10 absurdów, które na pierwszy rzut oka mogą się wydawać idiotyczne, ale tak naprawdę to bardzo ułatwiają nam tu życie. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy od razu do rzeczy numer 1 na mojej dzisiejszej liście i pamiętam, że jak to pierwszy raz zobaczyłem, to naprawdę sam byłem w głębokim szoku. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie stoicie przy sygnalizacji świetlnej, ale takiej na przykład, że są jakieś roboty drogowe i postawiono tam taką tymczasową sygnalizację dla ruchu wahadłowego. Gdy stoi ten sygnalizator, to w miejscu, w którym masz się zatrzymać, znajdziesz tabliczkę When red light shows, wait here. Gdy masz czerwone światło, to czekaj tutaj. Głupi pomysł? Oczywista oczywistość? No, można by się spodziewać, że jeżeli ktoś ma prawo jazdy, to raczej wie, że na czerwonym świetle się stoi. Ale z drugiej strony, jeżeli masz dokładnie wyznaczone miejsce, w którym masz zatrzymać swój samochód, to nie staniesz ani za daleko, ani za blisko czujnika, Dzięki temu, z tego chociaż powodu, nie stworzy się jeszcze większy korek, bo na przykład jak będziesz stał za daleko, to czujnik nie będzie działał i światła się nie zmienią. No a jak już jesteśmy w temacie poruszania się po ulicach, to numer 2 na mojej liście dotyczy już przechodniów, bo jest absolutną normą w Londynie praktycznie wszędzie, ale również w innych większych bądź nawet mniejszych miastach, że przy przejściu dla pieszych, jak idziesz na przykład tak, gapiąc się w swój telefon, albo po prostu z głową spuszczoną w dół, to przed samym nosem, jeszcze zanim wejdziesz nieświadomy na drogę, to masz napis look right albo look left, czyli patrz w prawo bądź patrz w lewo. W Polsce uczymy tego przedszkolaków. Spójrz w lewo, spójrz w prawo, spójrz w lewo, dopiero przechodź. Tutaj po pierwsze, jakbyś zapomniał, to masz przypomnienie pod samym nosem, ale po drugie, przecież Londyńczycy czy w ogóle Brytyjczycy doskonale wiedzą o tym, że ich ruch jest odwrotny do większości świata, więc cała masa turystów bądź też imigrantów, którzy jeszcze do tego nie przywyknęli, pewnie żyje do dzisiaj właśnie dzięki temu, że te napisy znajdują się na drodze. I takich absurdalnych ułatwień na brytyjskich drogach jest naprawdę cała masa. Mam jeszcze kilka na liście i wielu z Was może stwierdzić, że to są totalne absurdy i oczywistości. Natomiast jeżeli pojeździlibyście trochę po brytyjskich drogach, to pewnie zmienilibyście zdanie. Nigdy nie zapomnę sytuacji, w której z moim kolegą siedziałem w samochodzie, on prowadził. Ja już wtedy dużo jeździłem po Wielkiej Brytanii, ze względu na to, że byłem wtedy przedstawicielem handlowym, to robiłem tych kilometrów codziennie sporo i miałem okazję nauczyć się tego, jaka jest brytyjska kultura jazdy. I znajdujemy się w sytuacji, gdzie jest ciasna droga, my chcemy skręcić w lewo, ale niestety z tej uliczki, w którą chcemy skręcić, wyjeżdża samochód i stoi. Po prostu stoi i czeka. I ja mówię do mojego kolegi tak: słuchaj, wjedź na chodnik i pokaż mu, że on się tu zmieści, bo inaczej będziemy tak stać do końca świata. Mój kumpel tak na mnie patrzy. Ja mówię, no mówię ci, wjedź na chodnik. W momencie, w którym on wjechał na chodnik, gość z uliczki stwierdził, dobra, teraz się zmieszczę, wyjechał i dzięki temu, że pomyśleliśmy za niego, to nie stworzyliśmy godzinnego korka w tym miejscu. Ale to tylko taka dygresja odnośnie tego, jak tutaj się jeździ po drodze. A jak już na tej drodze jesteśmy, to numer 3 na mojej liście to po prostu żółte linie na ulicach. Nie musisz się zastanawiać, czy minąłeś znak zakazu parkowania, czy można tutaj stać, czy nie można, czy te znaki gdzieś były, czy może są w jakimś innym miejscu na tej ulicy. Jak stajesz samochodem w jakimkolwiek miejscu, to jeżeli jest tam podwójna żółta linia wzdłuż chodnika, przy samym krawężniku, no to nie ma takiej opcji, żebyś tego nie zauważył. Więc nie powiesz po tym, no ale ja nie widziałem, bo jak tylko otwierasz drzwi swojego samochodu, to praktycznie wychodzisz na to nogami. Więc nie ma opcji, żebyś nie wiedział, że nie można było tam zaparkować. Ale nie tylko kwestie parkowania są wyjaśnione w sposób maksymalnie uproszczony, ponieważ Również bardzo często na autostradach zobaczysz, no pomyślelibyśmy, że oczywiste, a jednak bardzo ważne informacje, które mogą uratować życie. A mianowicie jest całkowitą normą, że jak jedziesz po brytyjskiej autostradzie, to jest tam napis Tiredness can kill, please take a break, czyli zmęczenie może cię zabić, jesteś zmęczony, zatrzymaj się, odpocznij. Tak więc na brytyjskiej autostradzie masz instrukcję obsługi własnego organizmu. No i przecież to jest absolutnie oczywiste, że jak jesteś zmęczony, to możesz zasnąć za kółkiem i po prostu spowodować wypadek, a nawet się zabić. Ale dopiero po przeczytaniu czegoś takiego naprawdę może to do ciebie dotrzeć. I ja niejednokrotnie sam po przeczytaniu takiego komunikatu dwa razy się zastanowiłem, a nieraz na krótką przerwę, czy nawet żeby kupić sobie kawkę, zjechałem. I naprawdę to działa. No ale zostawmy już te brytyjskie ulice i przejdźmy teraz do metra, czyli kolejnego środka transportu uwielbianego przez Brytyjczyków i wszystkich mieszkańców wysp. Ponieważ właśnie w metrze znajdziesz nie tylko znaki, ale również komunikaty głosowe Mind the Gap, czyli można by powiedzieć uważaj dziura. No i możesz być przecież zmęczony, możesz być roztargniony, możesz się bardzo spieszyć i zapomnieć o tym, że pomiędzy pociągiem a peronem jest po prostu dziura, w którą możesz wpaść. I właśnie w związku z tym w brytyjskim metrze praktycznie na każdym kroku nie dość, że znajdziesz tabliczki, to napisy na chodnikach, jak również komunikaty radiowe, że uważaj stary, tam jest dziura, jakbyś przypadkiem zapomniał, no to mógłbyś w nią wpaść. Stop, krótka przerwa. Jeżeli lubisz moje filmy i wiedzę, którą w nich przekazuję, to zapraszam Cię na moją stronę, która pojawia się teraz na ekranie. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Przygotowałem tam coś specjalnie dla Ciebie. Zastanawiasz się, jak to będzie z brytyjską emeryturą, ile Ci zapłacą, czy da się połączyć polską i brytyjską razem, gdzie płacić podatek, jak uniknąć kar? Jeżeli tak, no to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Znajdziesz tam mój poradnik emerytalny, 16 rozdziałów wiedzy i doświadczenia, którą dzielę się z Wami w moich filmach, ale również podczas konsultacji z klientami w biurze. Teraz to wszystko w jednym miejscu. Wejdź chociaż na stronę i przeczytaj sobie darmowy spis treści, a potem sam zadecyduj, czy warto sprawić sobie taki prezent. A, i jeszcze jedno. Już niedługo pojawią się tam kolejne produkty, więc nie czekaj, tylko sprawdź już dzisiaj. Wracamy do odcinka. No i jak już jesteśmy w tym brytyjskim, londyńskim metrze, to trzeba pamiętać o jeszcze jednej bardzo ważnej zasadzie. Chociaż nie jest ona prawem, to spróbuj ją złamać, a ktoś na pewno zabije cię wzrokiem. Ponieważ jak jedziesz już po ruchomych schodach, no bo wiadomo, że te metro jest dosyć głęboko pod ziemią, no i tak już wsiądziesz na te schody albo żeby wyjechać do góry, albo zjeżdżasz nimi w dół, to z pewnością zobaczysz napis Keep to the right, czyli trzymaj się z prawej strony. Więc całe schody szerokie, ale ty masz stać z prawej. Dlaczego?
No bo niektórzy mogą być w pośpiechu, zaraz może im uciec pociąg, więc chcą po tych schodach biec. Bądź dopiero co wyszli z metra, zaraz spóźnią się do roboty i muszą zapieprzać po tych schodach do góry. Więc żebyś przypadkiem nie zapomniał, to jest niepisana zasada, którą wypiszą ci w każdym możliwym miejscu, że masz grzecznie stać z prawej strony, bo z lewej to będą cię wyprzedzać. No i co ciekawe, to jest to chyba jedyne miejsce w Wielkiej Brytanii, gdzie legalnie wyprzedza się z lewej strony. Ale zostawmy już te drogi i inne środki transportu i przenieśmy się do brytyjskich domów, gdzie prawo i lewo również ma duże znaczenie. Tym razem w łazience, ponieważ w większości domów, szczególnie tych starszych w Wielkiej Brytanii, znajdziesz dwa krany. Jeden do ciepłej, a drugi do zimnej wody. Spróbuj się w tym umyć. A skąd to się właściwie wzięło? No, można powiedzieć, że to kolejna instrukcja dla idiotów, ponieważ w dawnych domach ciepła woda z bojlera, ze względu na bakterie, które się w nim gromadziły, była niezdatna do picia. No a że Anglicy uwielbiają pić kranówę, no to mieli łatwą instrukcję obsługi kranu. Ciepła woda do mycia, zimna do picia. No a jak już weszliśmy do tej brytyjskiej łazienki, to tam jest jeszcze wiele na pierwszy rzut oka absurdalnych rozwiązań. Jednym z nich jest sznurek do światła. Tak, w brytyjskich łazienkach przeważnie nie uświadczysz zwykłego przycisku, którym możesz sobie włączyć bądź wyłączyć światło. Dlaczego? No, mokre ręce, prąd, może się to skończyć różnie, więc dla świętego spokoju zamontujemy sznurek i wtedy ryzyko zniwelowane. Ale to jeszcze nic, bo przeważnie w brytyjskiej łazience nie ma takiej opcji, żebyś znalazł jakiekolwiek gniazdko. Więc polski zwyczaj, że przeważnie montujemy pralkę w łazience, absolutnie tutaj odpada. Nie ma praktycznie łazienek z gniazdkami. No, niektórzy mają różne ciekawe pomysły, jak na przykład podpiąć sobie ładowarkę do telefonu, a później położyć się w wannie i się zabić w ten sposób. Także żeby do takich sytuacji tutaj nie dochodziło i Brytyjczycy nie mieli szansy na wygrywanie kolejnych nagród Darwina, nie znajdziesz tutaj po prostu gniazdka w brytyjskiej łazience. A jak już o gniazdkach mowa, to jak się rozejrzymy po całym brytyjskim domu, to żeby uniknąć takiej sytuacji, że na przykład dziecko, no ale dorosły też mógłby mieć taki pomysł, chciałoby włożyć sobie paluszki do kontaktu, to nie ma takiej możliwości, ponieważ kontakt, w którym nic nie jest włożone, czyli żaden kabel tam nie jest do niego wpięty, jest zakryty zaślepkami. I to właśnie dlatego brytyjskie końcówki mają trzy bolce, bo ten u góry, po tym jak włożysz go do środka, dopiero tą zaślepkę podnosi. Także dzieciak może sobie grzebać przy takim gniazdku i raczej przeżyje. No dobra, a jak już z tego brytyjskiego domu wyjdziemy i pójdziemy na przykład na ulicę w centrum miasta bądź do brytyjskiego pubu, to absurd numer 9 na mojej dzisiejszej liście dotyczy słów, które Znaczą dokładnie nie to, co znaczą. I pierwsze z nich to klasyczne you alright, które tak naprawdę oznacza are you alright? Czy wszystko u ciebie w porządku? Ale to wcale nie znaczy, że ktoś się martwi, czy rzeczywiście wszystko jest u ciebie w porządku i tak naprawdę to znaczy cześć. Bo to jest absolutnie normalne, że jak mija się dwóch mieszkańców Wielkiej Brytanii, to nawet nie muszą być Brytyjczycy, bo my, Polacy, z nimi już robimy dokładnie tak samo. Więc ja mijam sąsiada na chodniku przed domem i mówię mu alright, alright. I to jest cała rozmowa, tak? Nawet nie odpowiadamy sobie, czy u nas wszystko jest ok, bo to wcale nawet nie znaczy, że ktoś się mnie pyta, czy u mnie wszystko jest w porządku, tylko po prostu się ze mną przywitał. Kolejne takie słowo to cheers. I znowu, w dosłownym tłumaczeniu to jest wzniesienie toastu, ale tak naprawdę usłyszysz to bardziej jako dziękuję. Na przykład ktoś coś dla ciebie zrobił i ty mówisz mu cheers, mate. I nie, wcale nie stukasz się wtedy z nim żadnym kieliszkiem szampana, albo nawet na zakończenie rozmowy, spotkania wychodzisz od swojego kolegi i po prostu mówisz cheers. To w zasadzie znaczy wtedy po prostu cześć. Znowu, w żaden sposób nie stukacie się wtedy kieliszkami i nie wznosicie toastu. No i ostatnie z takich słów to sorry, które znowu może nie mieć nic wspólnego z przepraszaniem, bo jak na przykład chcesz się gdzieś przecisnąć przez jakąś ciasną uliczkę, albo wpadacie jeden na drugiego, bądź chcesz gdzieś przejść przez jakąś kolejkę, no to każdy do każdego mówi oh, I'm sorry, no, no, I'm sorry, ale tak naprawdę to nikt nikogo nie przeprasza, tylko to jest bardziej takie nie chcę być niegrzeczny, ale będę się teraz obok ciebie przepychał. No i jeszcze na koniec, jeżeli mówimy o tego typu słowach, no to nie mógłbym nie wspomnieć o thank you, pięknym dziękuję, które w odpowiednim kontekście może tak naprawdę oznaczać wal się, spieprzaj, daj mi święty spokój. I dosłownie w taki grzeczny sposób można użyć tego thank you, że znaczy to dosłownie tyle, że masz komuś dać święty spokój i dyskusja została już zakończona. No i na koniec już absolutny hit numer 10 na liście absurdów. Wyobraźcie sobie, że wybieracie się na wycieczkę gdzieś w jakieś turystyczne miejsce i jedziecie tam pierwszy raz. Zwykle takie brązowe tabliczki opisują nam wtedy różne atrakcje turystyczne. I wyobraźcie sobie, że na jednej z takich tabliczek obserwujecie napis Secret Nuclear Bunker, czyli tajny schron atomowy. Tak, tajne schrony atomowe, żeby były tajne, no to są oznaczone znakami, żeby łatwiej było tam trafić. No i tak to nam się właśnie tutaj żyje w tej angielskiej krainie absurdów. A ty, mój drogi widzu, jakie największe absurdy zaobserwowałeś, jeżeli byłeś tutaj odwiedzić Wielką Brytanię, bądź może mieszkasz tutaj na stałe?
Napisz pod spodem w komentarzu, co Ciebie zaskoczyło najbardziej. Bardzo chętnie zapoznam się również z Waszymi przykładami. Dziękuję serdecznie za uwagę. Na zakończenie gorąca prośba. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to wciskaj guzik subskrybuję, bo przecież nic Cię to nie kosztuje. Ostatnio osiągnęliśmy magiczną liczbę 30 tysięcy subskrypcji, jednak mam nadzieję, że w tym roku dolecimy do 50 i tylko z Wami jestem w stanie to zrobić. Dziękuję bardzo serdecznie tym wszystkim, którzy mi zaufali, a jeśli jeszcze Ty tego nie zrobiłeś, no to dalej jedno kliknięcie, wciskaj guzik, subskrybuję. Na zakończenie klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję oraz wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć! Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.